Cie choroba. W styczniu tego roku przyjechoł do mnie do Chlapkowic jedyn taki redaktōr i sie mie pyta: „Sołtysie, jak minōł rok?” Jak minōł rok? Aby to człowiek pamiyntŏł. Dowōd ôsobisty mi żōłknie kole daty urodzynia, <laughs> to już i pamiyńć niy ta. Żeby wōm tak prŏwdã powiedzieć, to jŏ zapōmniołem, jak sie niyktóre ministry w zeszłym roku nazywali. Jŏ nawet niy pamiyntōm, jak sie pan premier Messner nazywa. No. Skleroza niy boli, ale swoje robi. No ale jak już człowiek tyli świat jechoł, no to <laughs> trzeba było mu coś powiedzieć, niy? No i mówię. Zgodnie z komunikatem Głównego Urzędu Statystycznego łōńskigo roku nōm sie w Chlapkowicach poprawiło. Półki w sklepie GS-u mieliźwa podobno prawie pełne, ale sprawdzić sie niy dało, bo sklep je ôd pōł roku zamkniynty. Mieliźwa w zeszłym roku referendum, jŏ to nawet miołem dwa, bo mi moja Zośka takie familijne referendum zrobiła, dała mi trzy pytania. Piyrsze, czy chcesz być prawdziwą głową domu i rodziny? Drugie, czy chcesz, żebym cię we wszyjskim słuchała i robiła, co każesz? Trzecie, czy chcesz być zwolniony od wszelkiej roboty przy kuchni i chałupie? Na wszystkie trzy pytania odpowiedziałem tak. Na to Zośka mówi: w takim razie wypieprzaj z chałupy. Naczelnika gminy mōmy nowego, chłopak młody, mądry, wykształcony, można powiedzieć, że on wie wszystko, ale nic poza tym. Zielōne światło dla rolnictwa ôno sie w gminie zapŏlyło i ôno sie pŏli, no. Mówili, w telewizji mówili, że sie pŏli, ale w Chlapkowicach ktoś żarōwkã podgrandziōł. No to by były ogólne dane statystyczne.
No ale były też i inne wydarzenia. Jakoś i tak na jesieni w remizie strażackiej, w sali pompejańskiej, mieliśmy spotkanie z kandydatkōm na kandydata. Luda, mówię wam, się zjechało z całej gminy ze sześć osób. Powitał wszystkich naczelnik gminy, powiedział, żeby dyskusja była rzeczowa. Mówi, myśleć, mówi, możecie se co chcecie. Byleście no tego nie mówili. No to dyskusja była rzeczowa. Młodzi się domagali, żeby im dać mieszkania, żeby im dać wyższe pensje, żeby im dać wyższe stanowiska. Aha, i że jak już będą mieli te wyższe stanowiska, żeby im dać możliwość uzupełnienia wykształcenia. Starzy, <laughs> ach to starzy, domagali się, żeby im dać nowy portfel. I żeby do tego portfela włożyć dolary, żeby i ôni mieli jakiś dolarowy <laughs> wsad. Nie? No to wstoł Flisōw Wojtek i powiedział, że on żąda, żeby oczyścić atmosferę, bo jest zabrudzona. No to kandydatka na kandydata pada, że to by się dało załatwić od rynki i poprosiła, żeby otworzyć ôkna na sali. No to Wojtek znowu wstał, podoł, się domaga, żeby w gminie remontować zabytki. Głupek jeden. My mōmy w gminie jeden zabytek w Braniejewie, pałac, taka tam, wiycie, półobszarniczo rudera. Stoi to w tym Braniewie ze 300 lŏt. Miyszkali tam jacyś tam hrabiowie. Wtedy tam ich nikt niy znoł, tam nikt do nich niy chodził. Ale gospodarce narodowej to tyn pałac zaczął służyć dopiero po wojnie, bo w tym pałacu zrobili magazyn na kartofle. I teraz tyn baran sie domaga, żeby pałac remontować. A co z kartoflami zrobić? No, stanęło na tym, że stary pałac sie wyremontuje, a na kartofle sie wybuduje nowy pałac. Co jeszcze było w zeszłym roku? A, no, krokodyl sie w Błotniance pojawił. Ôn sie, wiycie, tak u nos pokazuje co 10 lŏt. Teraz sie trochę wcześniej pokazoł. Jak sie tyn krokodyl pojawi, to ci ôd razu przyjeżdżajōm do nos rōżne take z Warszawy, z wojewōdztwa i sie kōmpiōm w tyj Błotniance. A tyn krokodyl sie na nich rzucŏ i ich zawdy uźre, w gębę przeważnie. No ale mōmy zielarza, ôn im te gęby ôbkłada ziołami. Jak im po 2 tygodniach te zioła zdejmie, to ôni tę twarz majōm ze wszyćkiem zmienionōm. Inny człowiek, inna twarz. No i z tą zmienioną twarzą wracają do Warszawy, do województwa.
No i znowu sie podobajōm. Moja Zośka w lipcu to tyż se nałożyła takōm maseczkã ziołowōm, ale kosmetycznōm, Herbapolu. Ludzie, co ja przeżyłem. No prŏwda, że muchy w izbie wyzdychały, ale kot sie ôd dōmu ôdbił. Ja mówię: „Zośka, zdejmij z twarzy to świństwo, bo przez to nie możemy mieć potomstwa”. On mówi: „A ty nie wąchaj, tylko się skup”. No co jeszcze było? A no, reformę gospodarczą my wdrażali. Tylko cholera wie, jak te reformy wdrażać. Golusików Jasiu powiedzioł, żeby na te reformy działać bioprądami, bo ôn jest taki radioesteta. I ôn mówi: „Wiesz, Jasiu, jŏ to tam w te bioprądy nie wierzę”. Mówię: „Nie wierzycie? Zrobimy eksperyment”. Wszedł do mnie do chałupy, wlŏz do izby, wyjōn z kieszyni takie wahadełko na sznureczku. Mówi: „Gdzie wy śpicie, sołtysie?” Mówię: „Tam na łóżku kole ôkna, ze Zośką tam śpię”. No to ôn zaczōn chodzić po izbie, te wahadełko mu tak wolno chodziło, chodziło, a jak do tego łóżka dochodził, to aż tak zaczōnoł wyrteć, tak wrr, wrr, wrr. Mówi: „Sołtysie”, mówi, „to jest dla was najgorsze miejsce do spania”. Ja mówię: „A gdzie jest dobre?” Mówi: „Zaraz znajdziemy”. I znalazł. Prawda, że parę chałup dalej u Mańki Bielakowej, ale znalazł. I ôd tej pory wierzę w bioprądy i w reformę gospodarczą.